Ewangelia według Jana, rozdział 6, fragment 2. Jezus chodzi po wodzie. Tymczasem jego uczniowie zeszli nad jezioro i wsiadłszy do łodzi, przeprawiali się przez jezioro do Kafarnaum. Zapadł już zmrok, a Jezus jeszcze do nich nie przyszedł. Jezioro burzyło się od silnego wiatru. Gdy przepłynęli około 25 lub 30 stadiów, ujrzeli Jezusa kroczącego po jeziorze i zbliżającego się do łodzi. I przestraszyli się. On zaś rzekł do nich: to ja jestem, nie bójcie się. Chcieli go zabrać do łodzi, lecz łódź zaraz przybiła do brzegu, do którego zdążali. Pomyślmy, co te słowa znaczą dla nas dziś. W tym fragmencie Ewangelii według Jana, po cudownym rozmnożeniu chleba, uczniowie Jezusa wsiadają do łodzi i zaczynają przeprawę przez jezioro do Kafarnaum. Gdy zapada zmrok, jezioro zaczyna się burzyć od silnego wiatru, co utrudnia ich podróż. W tym momencie ujrzeli Jezusa kroczącego po wodzie, co wzbudziło w nich strach. Jezus, widząc ich przerażenie, mówi: to ja jestem, nie bójcie się. Jego słowa przynoszą spokój i pewność uczniom, którzy chcą go zabrać do łodzi. Natychmiast po tym, łódź przybija do brzegu, do którego zmierzali. Ten cud pokazuje, że Jezus ma moc nad naturalnymi żywiołami i jest zawsze obecny, aby przynieść pokój i pewność w chwilach niepewności i strachu. Dla współczesnych wierzących ta historia jest przypomnieniem, że Jezus jest zawsze z nami, gotowy nas wesprzeć i prowadzić, nawet w najtrudniejszych momentach naszego życia. Niech to, co usłyszałeś, przynosi ci pokój. Twój przyjaciel pozdrawia.